Siema, tu LOL150, dzisiaj ze mną Adrian. Przywitaj się, Adrian.
Cześć.
I dzisiaj pokażę wam, jak ściągnąć GTA 4. To jest bardzo prosty sposób. Macie link podany w opisie filmu, ale ja wam pokażę tak. Piszę wam. Piszemy to torrenty, torrenty.org/gry. Czyli tak. Torrenty.org/gry. No gry nie. I teraz wchodzimy w ten link. Pisze podany. No jesteśmy. I tutaj będziemy mieli bitshares.com files. No coś tam, coś tam. Klikamy na to. Ja już to zrobiłem i tak. Ja już to pobrałem. Mi się pobiera 7 minut. Tutaj będziecie mieli tak, darmowe pobieranie, kliknijcie. I czekacie tam parę minut. Później przypisujecie go z obrazka, pobieracie. Czyli możecie instalować, ale to w swoim czasie. No, jeśli się podobało, możecie zostawić linka pod filmem. Siema.